W dzisiejszym odcinku jestem taką dziurą i będę na przykład zjadał takie pudełeczka, żeby, uwaga, stać się coraz większym. Pum! I w taki oto sposób będę wzrastać, będę musiał zjeść całe te miasto. Tutaj na przykład mamy śmietnik i ławeczkę, więc też to zjem. Chodźcie tutaj, ha ha ha, będę największą dziurą na świecie!
Ej, Luczek, co ty robisz? Ale z siebie jest mała dziura. Ty możesz zjadać tylko takie małe rzeczy, a patrz, ja mogę zjadać nawet takie wielkie auta.
Ej, faktycznie, ej, zostaw mi te rzeczy, ja chcę coś zjeść, na przykład ten znak stopu, tak, dzisiaj będę największą kulą.
O nie, ja zostanę większą dziurą od ciebie i wiesz co, patrz, ja zjadam nawet takie drzewa, których ty nie możesz jeszcze zjeść.
No nie, dlaczego Pipek jest taki duży? Dobra, widzowie, ja mam plan, zjem cały ten płotek, bo zobaczcie, jaki on jest długi. Uwaga, zjadam tutaj wszystko, całe płotki!
Ej, co ty robisz? Nie, wracaj tutaj, zobacz, co ja mogę robić.
Haha.
Mogę zjadać całe budynki.
Ej, faktycznie, ty jesteś bardzo mocny, ej, nie podchodź do mnie!
O tak, teraz mam ochotę zjeść ciebie, bo ty jesteś taką małą czarną dziurą, chodź tu!
Nie, Pipek, nie rób tego! O nie, widzowie, dedłem. Muszę być mega skupiony i nie dać Pipkowi oczywiście się zjeść, więc na razie będę jadł takie najmniejsze rzeczy, żeby Pipek mnie nie zauważył i stanę się największy.
Ale ty jesteś małą dziurą, nigdy nie uda ci się być większy ode mnie, ja zjadam wszystko!
Spokojnie, Pipek, bo ja teraz mogę zacząć zjadać drzewa i za chwilę będę większy od ciebie.
Drzewa, a ja zjadam auta i nawet takie domki, wszystko! Nie ma niczego, czego bym nie mógł zjeść!
Nie no, spokojnie, patrzcie to, w tym momencie zjadam auto, wow, pierwsza fura, tak, to będzie takie mocne, teraz drugie, <laughs> haha, będę największy.
Co tobie się dzieje? Twoja czarna dziura jest taka wielka!
Tak, za chwilę zjem całe te miasto. Ale chwileczkę, z tego co widzę, tutaj są jakieś inne wielkie dziury. Nie, Pipek, on mnie zjadł.
Ale ty jesteś słaby, twoja dziura jest taka mała!
Nie no, ja nie mogę naprawdę dednąć, wiesz co, Pipek, ja muszę być naprawdę większy, bo inaczej tutaj wszyscy mnie zjedzą. Tam w tle są takie wielkie te dziury, ja chyba kupię tutaj, wow, strefę VIP.
Co? Ale ty będziesz za mocny, no nie, ja też chcę się tam dostać!
Spokojnie, Pipek, czekaj, ja chcę tam wejść, jak ja mam to zrobić? A, muszę kupić chyba w sklepie przepustkę VIP-a za 400 robuxów. Ej, dobra, kupuję, to jest tak dużo.
Co? 400 Robux to jest za dużo!
O.
Ja cię kręcę, ale dobra, i tak nie będziesz większy ode mnie, ja mam 10 tysięcy mocy!
Co? 10 tysięcy? Ja nawet nie chcę wiedzieć, jaki ty jesteś duży. Chyba tam jesteś faktycznie. Dobra, nie, ja chcę tutaj wejść tutaj, ale nie mogę. Nie no, Pipek, oszukali mnie, oskamowali.
Oho, a ty wydałeś Robuxy, a ja nic nie wydałem i mam aż 20 tysięcy siły!
O nie, dobra, w takim bądź razie wkurzyłem się. Wejdę teraz i kupię sobie w tym miejscu zestaw startowy i będę mieć 10 razy więcej wszystkiego.
Co? Ty będziesz teraz taki duży, nie kupuj tego!
O tak, muszę zjadać całe miasto, Pimpek, sorry, ale zobacz, teraz będę coraz szybciej rosnął!
Wow, ale ty jesteś wielki, no nie, nie pozwolę ci na to, ja już zjadam jeszcze większe bloki!
Nie no dobra, ta gra naprawdę mnie zaczyna wkurzać, ale za chwilę zjem tutaj wszystko. Trochę mnie to wkurza, kupię sobie rozmiar plus 5K za 20 robux.
O nie, to będzie strasznie dużo, co ty robisz?
O. O tak, zobacz, jaką wielką teraz jestem czarną dziurą i zjadam wszystko!
No nie, to jest za mocne, nie rób tego, ja już mam 35 tysięcy siły!
O. Co? Gdzie ty tyle nazbierałeś? Ja mam tylko 5000. Dobra, nie, Pimpek za chwilę się z tobą zmierza. Teraz zjem sobie tego bikona, który mnie zjadł. Ahaha!
O tak, ja też zjadam tutaj różne osoby, nie pozwolą mi tutaj uciec przede mną.
Dobra, Pimpek, ale patrz, ja zjadam całą farmę i nawet o pierwszy budynek, który zjem. Dawaj, chcę go zjeść!
Wow, ale ty jesteś silny, dobrze ci idzie, Luczek.
Niom, niom, niom. Tak, będę największy. Kolejny budynek, który zjem i chyba teraz będę zjadał wszystkie budynki po drodze i zjem tego bikona! O.
Tak, o to właśnie chodzi, ale czekaj, ktoś tutaj ma dziurę 200 tysięcy, to jest taka wielka dziura.
Chwileczkę, gdzie jest ta osoba? Ona praktycznie mogłaby mnie zjeść, nawet gdybym nie był duży.
No tak, mnie też chyba poluje zjeść, bo ja jestem drugą największą osobą, a ona jest największa.
O, Pimpek, chyba ją widzę, ona jest tutaj, ta czarna dziura, taka czerwona!
Tak, i chce mnie zjeść, ale mam przewalone, proszę nie jedz mnie, a widzisz, co się tutaj dzieje?
O. Tak, ona cię goni, Pimpek, uważaj!
Nie, ona zaraz mnie zje, ale spokojnie, ja idę teraz tutaj do jakiegoś budynku i ona cały czas mnie zjada.
O, nie. No nie, Pimpek, ty chyba dedniesz, twoja czarna dziura jest chyba za mała.
Dlaczego? Ja przecież jestem taki wielki, nie pozwolę na to, on mnie zaraz zje. O, chyba mam przewalone.
Pimpek, pomógłbym ci, ale nie wiem jak, nie uciekaj!
Tak, właśnie to robię, spokojnie, ta czarna dziura na pewno mnie nie zje. Szybko muszę uciekać i nie, ona mnie zjada!
Biedny Pimpek, jakbym mógł ci pomóc, to bym ci pomógł, a w tym momencie zostajesz zjedzony.
Tak, widzisz, co mi się dzieje? Proszę, zostaw mnie, czarna dziuro! O nie, ona się tak do mnie przybliża! Zostaw mnie! I chwila, nie, pomocy! O, zjadł mnie!
O nie, mój przyjaciel został zjedzony przez tamtą czarną dziurę, a my widzowie jesteśmy jeszcze za mali. Pimpek, nie wiem, czy ja go pokonam.
Na pewno ci się uda, on jest taki wielki! Nie, zaraz zje mnie znowu!
Faktycznie, ty jesteś tam dalej, on cię znowu goni. Nie, dobra, mój przyjaciel ma mega przewalone, dlatego teraz muszę się skupić i zjadać naprawdę wszystko. Idę po te auta i zjem każdego.
O tak, zjadaj, to musisz być największy!
Niom, niom.
Dawaj, ja niestety nie będę taki duży jak ta czerwona, czarna dziura, a zaraz mnie zje!
No nie, znowu on cię goni, ale masz przewalone, naprawdę ci współczuję. Chyba nigdy go tutaj nie zjemy, chyba że zjem tutaj wszystko.
Wow, co ty robisz? Ty naprawdę zjadasz dosłownie każdego!
Tak, teraz będę polował na te większe budynki, bo one mogą mi dać więcej siły.
Tak, o to właśnie chodzi. Trzeba zjadać jak największe rzeczy. Tam są nawet budynki, do których potrzebujesz 75 tysięcy, żeby je zjeść.
Co? Aż tyle? Dobra, ja zadam teraz wszystkie auta i wiesz co, Pimpek, mnie to nie obchodzi. Całe te fury zjem i w tym momencie zacznę być coraz większy. Chyba kupię jakąś wielkość w sklepie.
Naprawdę? Jeszcze dodatkową wielkość? No tak, ta pierwsza osoba ma 300 tysięcy, ty go nigdy nie dogonisz.
No tak, ale czekaj, ja teraz w tym momencie kupię 1200 diamentów za 1000 robuxów.
Co? 1000 Robux? Ty oszalałeś!
Nie no, Pipek, nie oszalałem. To nam pomoże, żeby kupić większy rozmiar. Poczekaj, bo teraz w sklepie mogę sobie kupić rozmiar razy 10. Uwaga, kupię to i w tym momencie więcej będę dostawał. Tak jest, więc zjadam wszystko.
Co ty robisz? Ty będziesz zaraz taki duży, jak ty rośniesz!
Bardzo dobrze, Pimpek, bo za chwilę będę zjadał wszystko. Zobacz, ile już tego mam. Zjadam wszystko. O nie, ta czarna dziura za mną leci!
No właśnie, Luczek, ta pierwsza osoba chyba chce cię zjeść.
O nie, naprawdę on ma już 500 000 wielkości, przecież on jest za mocny.
Nie, my go nigdy nie pokonamy. Luczek, musisz użyć swojej siły Robuxów, żeby z nim wygrać.
O nie, to będzie serio mega ciężkie, ale spokojnie, spróbujemy to zrobić. Tutaj jest, o nie, kolejna czarna dziura, ona jest mega silna!
A, ona cię próbuje zjeść. Dobra, wiesz co, ja się poświęcę. Patrz, zbejtuję ją tutaj, chodź do mnie, ty czarna dziuro. Nie, i mnie zjadła.
O nie, mój przyjaciel tam dednął, ale mamy przypał. Nie no, Pimpek, ja naprawdę chyba nie przeżyję w tej grze, nie będę najsilniejszy.
Luczek, ja się poświęciłem, teraz ty musisz zostać największą dziurą, ja już nie będę największy.
W tym momencie będę kupował ciągle rozmiar razy 2 i uwaga, zobacz, ile mam, mam już 200 milionów, pół miliona i milion!
Co? Czemu ty jesteś taki wielki? Ty to zrobiłeś w sekundę i jakim cudem ty jesteś teraz taki duży?
O tak, mogę zjadać tamtych ludzi, bo przed chwilą kupiliśmy to za 1000 robuxów i źle to wykorzystałem, ale spokojnie, patrz, teraz zjadam wszystkie budynki!
Ale ty jesteś wielki, ty naprawdę zjadasz wszystko na swojej drodze.
I bardzo dobrze, Pipek, wiesz co? Wydaje mi się, że powinienem kupić sobie jakąś szybkość, tylko nie wiem, czy jest tutaj w tej sklepie, żeby oczywiście cię poświęcić. I chyba tego nie ma, więc mamy przewalone, ale tutaj jesteś ty, siema!
Luczek, proszę, nie zjadaj mnie, ja jestem taki mały. Pamiętasz, że ja się specjalnie poświęciłem, żebyś ty nie zginął?
No jasne, że tak, Pipek, bardzo cię pamiętam o tym, dlatego teraz pójdę zjeść tamte dwie kule, bo one oczywiście nas zjadły.
Tak, o to chodzi. Dawaj, zjedz tą czerwoną kulę, która zjadła cię chyba 2 razy. Mnie zjadała cały czas.
Dobra, idziemy już po niego. Chodź tutaj, ziomeczku, musimy zjeść cię.
O tak, dawaj, musimy się podzielić. Tak, zjedzmy go razem, będziemy jedną największą dziurą.
Bardzo dobrze, tylko teraz musimy go dogonić. Tutaj jest jakaś dziura, uwaga, zjemy ją i tak jest, zjadam wszystko.
Co ty robisz, Luczek? Wiesz, że ty jesteś największy na serwerze? Żadna czarna dziura nie jest większa od ciebie!
No tak, i teraz kupię sobie jeszcze bombę atomową, tak jest, kupimy ją na przykład za 90 klejnotów albo razy 3, tak jest, i uwaga, w tym momencie zrzucam tutaj wszędzie bomby, uwaga!
O nie, co tutaj się dzieje? Cały świat jest na czerwono i a, to wybucha!
Puf! O tak, zabiłem wszystkich, Pimpek, czaisz to, nie ma już tutaj nikogo!
Teraz wszyscy są tacy malutcy, ty jesteś największą dziurą.
Ej, tak, Pimpek, i wiesz co, użyję to chyba jeszcze raz, niech ludzie nazbierają i tam z tyłu widzę jakiegoś ziomka, który ma dosyć dużo i teraz puszczę kolejną bombę!
Nie, co ty robisz? Przestań, Luczek, ty jesteś za mocny. A, o, zginąłem.
Uuu. Pff, to jest takie śmieszne. Dobra, zrobię to jeszcze raz, Pimpek, żeby każdy tutaj dednął.
Nie, nie rób już tego, ty jesteś za mocny. Przecież jesteśmy kolegami, nie powinieneś mnie zabijać.
Ej, faktycznie, ale wiesz co, na początku mnie zjadałeś, więc ja użyję tego jeszcze raz. Uwaga, i zostanę najlepszy na świecie!
O, co ty robisz? Tylko nie bomba atomowa, bum!
Bum! O tak, zostałem najlepszą czarną dziurą, tylko jeszcze się powiększę i zobacz, jaki jestem wielki, mam aż 27 milionów!
To jest za dużo, jak ty jesteś taki wielki? Ja w to nie wierzę.